For Fun na ekranie.
Witam Was, ja nazywam się Dawid Muszyński, ten program to For Fun na ekranie, a dzisiaj zabieram Was na żółty dywan, a to wszystko dlatego, że do kin trafia nowa polska komedia Teściowie, czyli zabawa na weselu, to co lubimy najbardziej. Panie Adamie, wesela to nasza polska specjalność, a w teściach tutaj no nie wiadomo, czy to stypa, czy wesele, czy po prostu impreza dla ludzi, którzy przyjechali.
No dokładnie, dokładnie. Akurat tutaj, żeby tak powiedzieć, rzeczywiście można by było zrobić retrospektywę polskiego kina na podstawie tych wesel. Trochę ich było, od Wesela Wajdy. No było, ale to jest inna rzecz. Rzeczywiście tutaj jest coś takiego, że ma się odbyć weselicho, ale no, odbywa się, ale jakby bez najważniejszych gości. No i się zaczyna.
Film weselny i mam wrażenie trochę stereotypowe podejście do teściowej, która A. nie przepada za nową wybranką syna, B. nie przepada za drugą teściową.
Ja w ogóle bardzo walczę ze stereotypami, ale tutaj wydaje mi się, że celem tego filmu nie jest znowu utrwalanie tego stereotypu, tylko pokazanie w ogóle w lekkiej, fajnej formie, takiej, którą widz chętnie przyjmie, ale naszych w ogóle przywar, bo nie tylko Małgorzata ma te przywary i takie cechy, no nie najbardziej chlubne, ale każdy z naszych bohaterów. Mi się to bardzo podoba, że pokazujemy historię z takim wielkim dystansem do nas samych, właśnie w lekkiej formie, więc łatwo przyswajalnej, no ale nasi panowie też raczej no, nie należą do jakichś ideałów, więc jest tam absolutna równowaga.
To przy tym filmie muszę się spytać, ile ty kilometrów przeszłaś, bo to jest, twoja postać jest cały czas w ruchu.
Tak, to było wyzwanie, nie dlatego, że nie lubię chodzić, ale dlatego, że czasem sceny miały 20, ujęcie trwało 20 minut. Myśmy przechodzili przez różne piętra, przez kuchnię, wchodziliśmy na tę wielką salę hałaśliwą, jednocześnie cały czas grając naprawdę trudne aktorsko rzeczy. I to wymagało totalnego skupienia. My się czuliśmy po prostu trochę jak taka drużyna sportowa, gdzie każdy musi każdemu pomóc, gdzie wszystko musi być dokładnie idealnie w tym rytmie, gdzie musimy się zatrzymać idealnie w tym miejscu, a nie innym, żeby, nie wiem, nie wpaść na wózek, który przecina nam drogę. Więc to było wyzwanie, ale to była super frajda.
Przyjechali jednak.
Fajnie.
Wstyd najgorszy.
4 lata za nią chodził przed ołtarzem, zostawił.
Wandziu, no co ty opowiadasz?
Dobry wieczór Państwu. Chciałem Państwa serdecznie powitać w imieniu rodziców Weroniki i Łukasza. I na początek proponuję toast. Nasze zdrowie.
Ze Szczecina przyjechali brat, są też z Kłodawy, z Łomży, z Moniek, z Sokółki. No, z całej Polski się zjechali.
A piesek gdzie?
Jak dobierałeś sobie aktorów tutaj, żeby właśnie odciąć się od tego, co już w teatrze zostało zrobione, ale żeby tego ducha zachować?
Ja sztukę zobaczyłem umyślnie tuż przed zdjęciami. Jakby dopiero jak mieliśmy wszystko z Michałem Englertem wymyślone, nie chciałem się inspirować, chciałem zobaczyć te postacie po swojemu. I dopiero jak ten proces jakby dobiegł końca, dopiero wybrałem się na sztukę i okazało się, że to jest zupełnie coś innego. W sensie zupełnie coś innego niż ja widziałem i de facto trochę coś innego finalnie zrobiliśmy.
Ty ten tekst znasz tak naprawdę od podszewki, bo grasz go w teatrze, więc mam wrażenie, że jako jedyna z obsady już szłaś na plan z wymyśloną postacią w głowie, wiedziałaś, jak to zagrać, wiedziałaś, jak to zdobyć, nie?
Nie, nie, w ogóle nic z tych rzeczy. Po pierwsze, nie gram tej samej postaci, więc to jest w ogóle...
Ja wiem, ale znasz ten tekst od lat.
Nie, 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 nie. To w ogóle jest tak jakby... To nie jest ta sama historia. To, co się dzieje w teatrze i to, co się dzieje w kinie. Scenariusz został adaptowany przez Marka Modzelewskiego, autora sztuki oczywiście, ale myślę, że to jest trochę inna historia jednak. A już tym bardziej gram to, że gram inną postać, stresowało mnie jeszcze bardziej i właściwie nic nie wiedziałam, dopóki mi Kuba Michalczuk tego nie wyjaśnił.
Ile razy musi się niekiedy powtórzyć daną tą 20-minutową scenę, żeby trafić w każdy punkt, tak jak powiedziałeś, jak sportowcy, w każdy punkt?
No tutaj z zaletą i zarazem taką wadą tego było to, że spotkała się grupa perfekcjonistów, więc nie ukrywam, że czasem cisnęliśmy po wielokroć, bo na przykład wszystko było już idealnie, ale nagle tam ktoś coś w drugim planie wypadło w innym miejscu niż tego potrzebowaliśmy. No i na wszelki wypadek jeszcze powtarzaliśmy, więc było trochę tych dubli, ale to dotyczyło głównie tych bardzo długich ujęć, tych, które opierały się na bliskich planach, na emocji. Nie powtarzaliśmy tak wielokrotnie. Mieliśmy szereg prób, myśmy byli naprawdę bardzo dobrze przygotowani do tego filmu.
Przeklinam was. Rzygać się chce.
Ona w niego jak w obraz.
Byłaś kiedyś na takim weselu jak tutaj?
Nie, ja w ogóle niewiele byłam w swoim życiu na weselach. Tak naprawdę chyba bym mogła policzyć na palcach jednej ręki.
No to tutaj przynajmniej miałaś bardzo fajny band grający świetne covery, więc mam nadzieję, że to się przyjmie i częściej na weselach będziemy właśnie takie utwory słyszeć.
Tak, tak. Muzyka na poziomie, oby. <laughs>
Bardzo długo tej muzyki tam nie było, bo to jest film, który muzyki nie potrzebuje. Jedyne, czego on potrzebuje i czego potrzebował ten tekst od początku, on potrzebował rytmu i tempa. I tak naprawdę muzyka, którą widzowie usłyszą, która jest skomponowana tylko Na instrumentach perkusyjnych jest po to, żeby, bo nawet wzruszające momenty, które są podbijane muzyką, one też są robione na instrumentach perkusyjnych, to są wyginane blachy i tak dalej, więc nie ma typowo komponowanej, znaczy to jest komponowana muzyka, ale to nie jest typowa muzyka.
To ja cię zatrzymam, tak to jest jak rozmawia się z reżyserem. Ja mówię o muzyce, on tutaj perkusję, a mi chodzi o utwory, które wy dobraliście i wykonuje wspaniała kapela weselna, która podbija całe to tempo.
Przepraszam. Dobra, wracamy w takim razie do hitów weselnych. Chciałem mieć soundtrack, który jest uniwersalny nie tylko w Polsce, dlatego nie usłyszycie tam disco polo, to nie jest typowo polskie wesele. Chciałem, żeby to było uniwersalne na świecie i tam też to się podoba, tam też to rozumieją, więc mamy świetne wykony Baranowskiego, znanych przebojów od Phila Collinsa po Ring of Fire.
Łatwo jest złapać te utwory, bo ja wiem, że tutaj trzeba długą drogę przejść, żeby dostać zgodę na wykorzystanie takich utworów w filmie, a to jest sztuka.
Słuchaj, na szczęście mieliśmy za sobą Akson, mieliśmy Patrycję, która się tym zajmowała i swoją listę marzeń utworów dostałem, więc jestem tym zachwycony.
Czyli ty powiedziałeś po prostu, wisi mi to, proszę mi to przynieść na jutro.
Było trochę grzecznie, ale tak to wyglądało <laughs> mniej więcej.
No ja bym bardzo chciał, żeby taka muzyka robiła furorę na weselach, ale dobrze wiemy, że przychodzi taki moment na takim weselichu, że wszyscy się dobrze bawią przy takiej muzyce, której może tutaj nie będę reklamował, ale nie, no tak na serio, no wiadomo co, różne są gusta i guściki.
O Boże, kim są ci ludzie?
Jak tylko weszła do domu, ja mówię, o, ale ty nie, taka ładna, sympatyczna.
Proponuję toast. Nasze zdrowie.
Przeklinam was. Coś ty powiedziała?
Taka zawzięta jest.
I waszego syna. Żeby nigdy w życiu nie był szczęśliwy.
Debiut marzeń tak naprawdę. Wszyscy się zachwycają, recenzenci pieją z zachwytu. Jakie to uczucie być na premierze filmu, który już z mediów wiesz, że raczej sukcesem będzie.
Słuchaj, powiem ci po premierze, mam nadzieję, że ludzie będą się śmiać. Ja się śmieję, ja się cieszę. Dzisiaj jest wielkie święto całej ekipy, cudownych aktorów, którzy dali niesamowity popis, także niczego nie żałuję.
Jak bardzo teraz kibicujesz reżyserowi, który ma tak dobry debiut? Bo to nie jest łatwe, wiesz, w tym biznesie tutaj.
Nie, no ja Kubie w ogóle uważam, że to jest wybitny reżyser, który jest bardzo profesjonalny, ma ogromną wrażliwość, jest zawsze przygotowany. Ja mówię, wierzę w 100%. Po prostu z końca świata przyjadę, żeby coś u niego zagrać.
Jak już to dziecko jest na świecie, co następnego po takim debiucie? Bo to wiesz, no poprzeczkę sobie zawiesiłeś całkiem wysoko.
Zupełnie coś innego. Zupełnie coś innego. Mam dwa projekty w developmencie, dwa totalnie różne i mam nadzieję, że zaskoczę też drugim filmem.
Dobra, uchyl trochę rąbka tajemnicy, to znaczy inne.
Dobrze, więc jeden jest kinem bardziej sensacyjnym, w refnowym klimacie bardzo, więc takim mrocznym, bardzo malowniczym. A drugi jest O relacjach międzyludzkich, ale w bardziej pozytywnym sensie niż Teściowie.
No oglądał się Bergmana i teraz będzie robił swoje filmy. No dobrze, no to trzymamy kciuki, gratulujemy i czekamy na następne. Dzięki.
Dziękuję.
For Fun na ekranie.